Siema, z tej strony Barxxx. Zrobimy sobie krótką analizę filmiku Czarny Rynek powraca. I uwaga, jutro, czyli piątego o siedemnastej startuje Czarny Rynek. Lub po prostu będzie informacja o osiemnastej. Proponuję wejść o szesnastej pięćdziesiąt pięć, żeby mieć trochę czasu. Zakładka będzie pewnie wyglądać mniej więcej w ten sposób, że wchodzimy w sklep i tu powinno być taki człowiek, nie wiem, jak w emblemacie na samej górze będzie coś takiego i będą oferty. No, możecie sobie przypomnieć, że po prostu będzie coś takiego, że dany pojazd, tu jeżeli będzie można go zakupić, to będzie albo za kredyt, albo za złoto. To jest dowolność wasza. No i ogólnie tu padają tak naprawdę kilka pojazdów, które może być. Pierwsze W G może sobie zażartować, ale posłuchajcie tego.
I need a team to get some new stock. Are those three guns? Oh, ready?
Tu niekoniecznie chodzi o ruskie dwulufowce. Być może chodzi o takie działo, które jest skonstruowane, że tu macie działo i po prostu takie mniejsze, nie wiem jak to nazwać po prostu. Może będzie dziwny taki pojazd, zobaczymy. Tu jest mowa duże C.
The tank.
Przez duże C. Chieftain lub yy, różne są pojazdy na C. Przez duże C to może też chodzi o, ten now, o tą nową dziewiątkę. Tu jest wspomnienie nieco o K W pięć, ale ogólnie na pewno wiemy jedno, że będzie, będą nowe towary. Teraz względem poprzedniego edycji mam, mieliśmy tak, Bulldoga za srebro. To była pierwsza oferta. Pierwsza oferta była najlepsza. Godzilla, spoko nawet. Kafnar Action X za kredyty. T trzydzieści cztery B za kredyty. Foch rekordowa ilość. Typ pięćdziesiąt dziewięć za golda. To taka średnia oferta. Sexton P, P Z pięć na cztery. No i ogólnie poza P Z N dwa J takie średnie były oferty. No ale wiadomo, grunt, że było coś takiego. Dobra, napiszcie, czy macie kredyty, bo w tym roku będzie chyba bardziej potrzebne złoto niż kredyty. No ale możecie sobie porównać cenowo. Pewnie jeżeli za ósemkę, to trzeba liczyć dziewięć milionów co najmniej. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.